Claas Xerion 12650 to jedna z maszyn nagrodzonych podczas targów Agropremiery Rolnictwo 5.0. Czym się wyróżnia ta maszyna poza charakterystycznym wyglądem? No, zamiast kół traktor ma gąsienicę.
Tak, po pierwsze muszę powiedzieć, że to jest największy ciągnik rolniczy produkowany w Europie. To, co go wyróżnia, to przede wszystkim kwestie związane z układem napędowym oraz ramą, ponieważ nie jest to ciągnik przegubowy, a jest ciągnik oparty na stałej ramie. Rama, co ciekawe, nie jest ramą spawaną, jest ramą skręcaną, dzięki czemu ciągnik jest w stanie przenosić bardzo duże obciążenia. To oczywiście, co się rzuca na pierwszy rzut oka, to są gąsienice. Jeżeli chodzi o te gąsienice, to tutaj producentem tych gąsienic jest firma Claas. Cechują się one tym, że mają funkcję tłumienia drgań, czyli dzięki czemu jazda tym ciągnikiem nawet po drogach publicznych jest bardziej komfortowa niż w normalnych wózkach gąsienicowych. Kolejna rzecz, funkcje, które wpływają na zmniejszenie wrażliwości na temperaturę gąsienic podczas pracy, to właśnie oprócz tego systemu tłumienia są też specjalne rolki aluminiowe, jest też specjalne ułożenie gąsienicy, tak aby z tą temperaturą mogły sobie te gąsienice poradzić. Dzięki tym przygotowaniu tych wózków gąsienicowych ciągnik może się poruszać po drogach publicznych nawet z prędkością 40 km na godzinę. Kolejna rzecz, którą oczywiście przy okazji każdego ciągnika należy wspomnieć, no to silnik i konie. Więc mamy tutaj silnik o pojemności 15,6 litra, o mocy 653 koni i co bardzo ważne, o bardzo wysokim momencie obrotowym 3100 Nm, który jest osiągany już przy 1300 obrotach. A więc mamy silnik tak zwany niskoobrotowy, a więc on podczas pracy, nawet w najcięższej pracy, nie wchodzi nam na obroty powyżej 1650 obrotów. Oczywiście, mając silnik niskoobrotowy, jesteśmy w stanie wykorzystać jego potencjał tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli silnik taki jest sprzężony z przekładnią bezstopniową. Więc tutaj mamy właśnie przekładnię bezstopniową CMATIC, która odciąża operatora w obsłudze tego ciągnika. Bo jedyne, co operator podczas pracy musi zrobić, to wybrać prędkość, z jaką się chce poruszać i przekładnia bezstopniowa sama już dobierze odpowiednie przełożenie, dobierze odpowiednie obroty silnika, aby ta praca była jak najbardziej wydajna, jak najbardziej oszczędna. Kolejna rzecz, która jest ważna dla nowego ciągnika Claas Xerion, to największa kabina na rynku ciągników premium, amortyzowana w 4 punktach. Bardzo dużo miejsca na nogi. Jesteśmy nawet najwyżsi operatorzy znajdą dużo miejsca właśnie w tej kabinie. No i już na koniec kwestie związane z wydatkiem hydrauliki w tym ciągniku. Tutaj maksymalnie mamy dostępnych aż 8 wyjść hydraulicznych, 8 par wyjść hydraulicznych o przepływie maksymalnym w sumie 537 litrów.
Najmocniejszy ciągnik, więc jaka jest moc silnika?
Moc silnika 653 konie.
Jesteśmy na targach rolnictwa precyzyjnego. Maszyna z pewnością też ma jakieś elementy. Jakie to?
Oczywiście cały komplet tych elementów, więc zaczynając od systemu telemetrii, czyli systemu Machine Connect, który jest dostarczany do ciągnika od razu z 5-letnią licencją, dzięki temu możemy oglądać wszystkie informacje na temat maszyny w systemie Claas Connect. Oczywiście oprócz tego system jazdy automatycznej, który jest niezbędny przy tak dużej maszynie, a więc system GPS Pilot CEMIS 1200 z dokładnością RTK-net, czyli 2-3 cm. I to, o czym również mówiliśmy podczas konferencji, a mianowicie to, że taki ciągnik możemy doposażyć w odpowiednie czujniki, dzięki czemu taki ciągnik może stać się w przyszłości ciągnikiem autonomicznym, a więc ciągnikiem, który będzie pracował bez operatora w kabinie.
Czy taki ciągnik pracuje na terenie naszego kraju?
Oczywiście takie ciągniki już w tym momencie pracują na terenie naszego kraju. Oczywiście jeszcze nie autonomiczne, a w zwykłej wersji.